Jak zmienia się świadomość pacjentek z rakiem piersi na przestrzeni lat? Czy chcą w ogóle wiedzieć więcej o standardzie leczenia ich choroby?
Tak, to prawda, dzisiejsza pacjentka z rakiem piersi to kobieta wyedukowana. Pacjentki chcą się zaangażowywać w proces leczenia, w tę ścieżkę, którą przechodzą. I to mnie ogromnie cieszy, bo taka świadomość, edukacja z rodzaju, z podtypu nowotworu, z przebiegu leczenia systemowego, jak ono będzie wyglądało, jest doskonała i każda pacjentka powinna chociaż trochę się dowiedzieć, dlatego że może być dzięki temu dobrym partnerem w leczeniu. A wiemy, że z rakiem piersi w Polsce i z leczeniem jest troszkę tak, że pacjentki zbyt długo niejednokrotnie błądzą. Kiedy zaczynają diagnostykę, pojawia się podejrzenie nowotworu piersi, to okazuje się zbyt często, że ta ścieżka jest zbyt długa i nieprawidłowa. Dlatego też uważam, że bezwzględnie na początku przy podejrzeniu nowotworu pacjentka powinna być wyposażona w taką być może skondensowaną, ale jednak wiedzę, jak w systemie się poruszać i co powinno się zadziać krok po kroku, tak aby proces diagnostyki wstępnej czy też diagnostyki pogłębionej przebiegł sprawnie i jak najszybciej, aby pacjentka mogła wejść już w sam proces leczenia.
Bardzo istotne są w tym wszystkim chyba kwestie związane z jakością życia pacjentek. Jak ta jakość życia wpływa na proces terapeutyczny? No i też pytanie, co może zrobić lekarz, co też sama pacjentka może zrobić, żeby coś poprawić.
Na szczęście w ostatnich latach bardzo dużo zadziało się w dostępie do leków w leczeniu raka piersi. I ta zmiana niezmiernie nas cieszy, dlatego że lekarze mają szeroki wachlarz dostępnych terapii, które mogą zastosować dowolnie, według uznania, w, tak aby uzyskać jak najbardziej optymalny efekt kliniczny u pacjentki. I te leki są w różnych formach już, doustne, podskórne, dożylne. Jest pewna elastyczność. Niezmiernie mnie cieszy, jeśli przy podejmowaniu decyzji terapeutycznej jest też rozpatrywany aspekt jakości życia pacjentki w kontekście oczywiście skutków ubocznych, ale też jakości życia i funkcjonowania w życiu prywatnym, zawodowym, społecznym, bo można nieraz dokonać takiego wyboru, czy podajemy formę doustną, podskórną, czy dożylną, w zależności od tego, jaki tryb życia prowadzi pacjentka, jaki jej stan zdrowia na to pozwala i czy ona chce być aktywna.
Są pacjentki, które podczas leczenia chcą dać sobie tylko czas dla siebie, biorą zwolnienia lekarskie, oddają się tylko leczeniu, ale są też dziewczyny i w tej chwili to jest y, znacząca większość kobiet, które chcą aktywnie pracować, jadą na chemię czy jadą na podanie podskórne i wracają do pracy, pełnią swoje role. I ta mm, y, nowelizacja, te nowe formy podania moim zdaniem znacząco wpływają na poprawę jakości życia pacjentki, a to jest niezmiernie ważne, bo dzięki temu unikamy tak zwanych kosztów pośrednich, które obciążają system. To są zwolnienia lekarskie, to są depresje, dodatkowe leki, absencje właśnie chorobowe, czy też konieczność zatrudniania dodatkowej osoby do opieki nad taką pacjentką.